Myślę, że to jest jedna z naprawdę niewielu okazji do tego, żebyśmy mogli powymieniać się swoimi doświadczeniami, opiniami na temat tego, co się dzieje w branży, z trochę różnych perspektyw. Mamy tutaj przedstawicieli horeki, ale to są zarówno kawiarnie, restauracje, piekarnie. Jest to doskonałe miejsce do tego, żeby zobaczyć, co się dzieje na rynku.
Panel bardzo ciekawy, bardzo fajne teorie i można poznać bardzo wiele, bardzo wiele różnych opinii na różne tematy. Podczas takich spotkań na pewno nie tylko my wymieniamy się swoimi doświadczeniami, ale też powstaje bardzo dużo fajnych nowych pomysłów, także polecam każdemu serdecznie.
To jest niesamowite miejsce, niesamowity czas, bardzo obfity w wiedzę i w doświadczenia różnych firm, różnych osób, które jakby odpowiedzialne są za poszczególne poziomy i wartości budowania marki, budowania rynku.
Uważam, że takie spotkania są bardzo korzystne dla branży, tym bardziej, że omawialiśmy tematy bardzo na czasie. Problemy z zatrudnieniem ludzi do gastronomii, przede wszystkim do kawiarni, są bardzo duże, więc mogliśmy wspólnie o tym porozmawiać i pomyśleć.
Podoba nam się koncepcja spotkań speed dating. Bierzemy udział pierwszy raz w tego typu projekcie, natomiast jest to dla nas ogromna lekcja. Od razu mamy informację zwrotną od naszych potencjalnych klientów, czy podążać tą drogą, czy ewentualnie szykować zupełnie inne rozwiązania. Jest to możliwość spotkania wielu potencjalnych klientów w jednym miejscu jednego dnia.
To jest innowacyjna formuła, z którą się nie spotkałam jeszcze do tej pory, a już wzięłam udział w niejednej konferencji. Taka formuła, gdzie my od razu z góry wiemy, z kim będziemy rozmawiać. Właśnie chociażby w charakterze takiego łamania lodów, nawiązania pierwszego kontaktu. 5 minut moim zdaniem jest optymalnym czasem, zarówno żeby się przedstawić, poznać swoją ofertę oraz wstępnie określić ramy współpracy. Także gratuluję, bardzo fajny pomysł.
Zdecydowaliśmy się na udział w konferencji Business Speed Dating, ponieważ jest to ciekawa forma nawiązania kontaktów biznesowych. Jesteśmy bardzo zadowoleni z udziału. Jesteśmy tutaj już po raz trzeci i z wieloma kupcami mieliśmy okazję spotkać się już wcześniej.
Ja myślę, że z roku na rok jest coraz fajniej. Rośnie konkurencja i dzieje się bardzo, bardzo dużo, co też widać w panelach dyskusyjnych. Widać emocje, widać to, że bardzo chętnie przedyskutowalibyśmy wiele kwestii między sobą, słuchając niektórych wypowiedzi właśnie takich rozpoczynających w tej branży swoją działalność. Po moich wielu latach pracy dla branży stwierdzam, że jeszcze mogę nadal czegoś się fajnego nauczyć, usłyszeć i zobaczyć świeże spojrzenie.
Uważam, że jest to bardzo ważne wydarzenie w branży. Takiego drugiego wydarzenia nie ma, w którym w jednym dniu można było tyloma osobami się spotkać, tyle informacji wymienić i tyle nowych kontaktów nawiązać. Tu mamy wszystko bardzo skondensowane. Jeśli chodzi o panel dyskusyjny, w którym byłem uczestnikiem, mogłem przedstawić trochę naszych działań, które wykonujemy marketingowych jako Etno Cafe. Z drugiej strony usłyszeć wiele ciekawych inicjatyw, które robi konkurencja i które są dla nas na pewno jakąś tam inspiracją, z których można wyciągać wnioski.
Produkujemy od 48 lat i po tylu latach wreszcie dotarliśmy tutaj. Formuła konferencji odpowiada mi ze względu na to, iż spotkania są szybkie, ale konkretne. Mam szansę rozmawiać z osobami, które de facto decydują o tym, co w ich lokalach się pojawi. Pracujemy z wieloma klientami już na tym rynku, ale przyszło nam tutaj poznać trzech naprawdę dużych i potencjalnie dobrych klientów. Myślę, że pojawimy się w latach kolejnych.
Moja współpraca jako eksperta rynku gastronomicznego od wielu lat, ale również udział w konferencjach bardzo mnie wzbogaca. Nie tylko mogę się dowiedzieć różnych bardzo ciekawych rzeczy na temat trendów, spraw, które dzieją się w gastronomii, ale również spotkać wiele osób, które na tym rynku odgrywają ważną rolę.
Zdecydowaliśmy się na udział w targach, ponieważ w tym miesiącu mamy do zaproponowania nowe produkty dla branży cukierniczej, piekarniczej i chcieliśmy skorzystać z okazji zgromadzenia w jednym miejscu osób z branży. Sama formuła eventu jest dla nas bardzo interesująca. Mamy okazję przedstawić naszą ofertę bezpośrednio do osób zajmujących się zakupami u klientów. Uważamy, że ten udział będzie udany.
Całe wydarzenie oceniam bardzo pozytywnie. Udaje się nawiązać kilka kontaktów, które do tej pory były niemożliwe, a Sweets Coffee Forum to umożliwiło. Polecam bardzo na przyszły rok wszystkim, którzy w tym roku nie było, aby odwiedzili Sweets Coffee Forum.